Witam w kolejnym odcinku cyklu Pytania i odpowiedzi, gdzie odpowiadam na pytania nadesłane przez widzów. Tym razem edycja sierpniowa. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Pierwsze pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczyło sposobu wykonania instalacji elektrycznej w domu drewnianym. Tutaj z informacji, jakie zostały nadesłane przez widza, wynika, że dom jest drewniany, zabudowa wewnętrzna również drewniana i ocieplenie wełną konopi. Tutaj pyta, jaki należałoby zastosować osprzęt, jakie przewody, jakie peszle, czy warto tutaj używać korytek typu BAX. Też pyta o kwestię pomalowania toru prowadzenia przewodów instalacji elektrycznej farbą ogniotrwałą, ewentualnie zatopić tutaj przewody instalacji elektrycznej w zaprawie glinianej. Tutaj pyta, jak zabezpieczyć tory prowadzenia przewodów, aby zminimalizować ryzyko pożaru. Tutaj, jeśli chodzi o tą kwestię, należy pamiętać o wymaganiach dotyczących układania instalacji elektrycznych na podłożu palnym. Więcej informacji można znaleźć w podanych tutaj publikacjach.
Tutaj są podane dwie pozycje. Pierwsza z nich to autorstwa doktora Henryka Borynia, kable i przewody elektryczne niskiego napięcia w warunkach pożaru. Druga to jest autorstwa Łukasza Gorgolewskiego, dobór kabli i przewodów w instalacjach elektrycznych ze względu na reakcję na ogień na podstawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki. Tam można znaleźć więcej informacji na ten temat.
Ten temat jest naprawdę bardzo obszerny. Aby go jakoś rozwinąć, trzeba by było tutaj wykonać zapewne kilka filmów. Takie zasady ogólne, jakie by można tutaj przyjąć dla zwiększenia bezpieczeństwa, to zwiększenie liczby obwodów, zarówno gniazdowych, jak i oświetleniowych. Kiedy przyjmujemy zasadę, że na jeden obwód instalacji elektrycznej standardowo przypada 10 gniazd, tutaj możemy ich ilość zmniejszyć do 6. Jeśli chodzi o dobór osprzętu instalacji elektrycznej, Tutaj stosuje się taki sam osprzęt jak do tradycyjnych instalacji elektrycznych. Jednak jakie tu będą różnice, to na przykład puszki elektryczne nierozprzestrzeniające płomieni. Jeśli teraz chodzi o używanie przewodów do wykonania instalacji elektrycznej, tutaj należy stosować przewody na napięcie 450-750 V. Mam na myśli takie przewody typu YDY. I jak teraz się ma sprawa tutaj z zabezpieczeniem przed rozprzestrzenianiem płomienia? Takie przewody muszą być na całej długości osłonięte i osłona musi być z materiału nierozprzestrzeniającego płomienia. Jeśli chodzi o montaż opraw oświetleniowych, tutaj też trzeba zwracać uwagę, aby były to oprawy przystosowane do montażu na podłożu palnym. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczyło uziomu mieszanego. W opisie tutaj było podane, mamy uziom poziomy ułożony na głębokości pół metra, licząc od powierzchni gruntu, do tego co 4 metry są tutaj pogrążone uziomy pionowe o długości 3 metrów. One są połączone z tym uziomem poziomym. Głębokość jest dlatego tak mała, że poniżej znajdują się instalacje, z którymi byłaby kolizja. Nie mam informacji, jakie to instalacje. A jeśli chodzi o warunki glebowe, sprawa przedstawia się w następujący sposób. Tutaj do głębokości gdzieś 60-70 cm mamy glinę. Poniżej tego znajdują się iły, a na głębokości około 4 metrów, licząc od powierzchni gruntu, mamy już skały. I jaki materiał byłby tutaj na uziom odpowiedni? Na początek chciałbym tutaj powiedzieć, że nie ma też problemu, jeśli chodzi o instalację uziemiającą, żeby zastosować ją na większej głębokości, bo gdzie mamy kolizję z instalacjami znajdującymi się poniżej, można w tym miejscu wykonać taki przepust i przeprowadzić bednarkę. Trzeba tutaj tylko pamiętać o zastosowaniu osłon na elementy instalacji, które się krzyżują, z zakładką 1 metra w jedną, w drugą stronę, licząc od uziomu. Jeśli chodzi o tą głębokość 50 cm, no zależy w jakim to jest rejonie kraju. Warto by było, aby ten uziom poziomy znajdował się na głębokości poniżej głębokości przemarzania gruntu. Tutaj wprawdzie mamy sytuację, że jest to uziom mieszany i te uziomy szpilkowe są pogrążone na większą głębokość. Można też wykonać uziom w kształcie litery U, jeśli tutaj byłby faktycznie problem kolizji z innymi instalacjami. A jeśli chodzi o materiał tutaj na uziomy, jaki należy dobrać, zależy to od pH gleby. I to warto byłoby sprawdzić tutaj. I dopiero znając pH gleby możemy mówić o doborze materiału na uziomy. Jeśli tutaj sama informacja, no grunt gliniasty, to tutaj warto myśleć o stosowaniu uziomów już z materiałów odpornych na korozję. Trzeba by najpierw było wykonać pomiar pH gleby, aby mówić o doborze materiału na uziom. No szkoda, że taka informacja tutaj nie została podana, bo taki pomiar stosunkowo łatwo i tanio wykonać. Zakupić wystarczy w sklepie ogrodniczym tutaj zestaw do pomiaru pH gleby i problem niejako mamy rozwiązany. Wtedy naprawdę mógłbym więcej pomóc. Oczywiście układ uziomowy taki jak najbardziej może być zastosowany. Typ uziom mieszany nie musi być koniecznie też zamknięty otok, bo nie zawsze coś takiego też jest możliwe, ale warto tutaj pomyśleć o ułożeniu uziomu poniżej głębokości przemarzania gruntu. Pojawia się pytanie, czy wykonywać też uziom dla garażu oddalonego o 17 metrów od budynku i czy też trzeba tam zastosować ogranicznik przepięć. No jak najbardziej. Należałoby uziom też wykonać. Ogranicznik przepięć, jeśli będzie teraz rozdzielnica w garażu, oczywiście trzeba zastosować. Kolejne pytanie dotyczyło sposobu wykonania przejściówek dla gniazd siłowych. Jest to związane z tym, że na rynku mamy dostępne gniazda siłowe dla instalacji zarówno cztero-, jak i pięcioprzewodowych. I jak teraz podłączyć należałoby przewód, kiedy mamy wtyczkę pięciobolcową, a gniazdo przystosowane do instalacji czteroprzewodowej i odwrotnie, który przewód przyłącza się do zacisku ochronnego? Przewód neutralny czy przewód ochronny? Odpowiedź jest następująca. Tutaj przyłącza się przewód ochronny. Ja teraz pokażę, jak to powinno wyglądać. A teraz jak powinien wyglądać sposób realizacji adaptera pozwalającego na podłączenie odbiornika, który będzie wyposażony w wtyczkę przeznaczoną do instalacji czteroprzewodowej. Kiedy mamy instalację trójfazową pięcioprzewodową, tutaj mam pokazane wtyczki zarówno cztero-, jak i pięciopinową. I co tu najważniejsze, możemy teraz zobaczyć, tu jest symbol uziemienia, tutaj mamy przewody fazowe L1, L2, L3. Tutaj podłączamy przewody fazowe L1, L2, L3, przewód neutralny i przewód ochronny. Możemy zauważyć, że tutaj styk ochronny ma inny zacisk. Tutaj są dwie śruby. Jeżeli zobaczymy z drugiej strony, Teraz widać wyraźnie, że styk ochronny jest większy. Czyli jak takie połączenie powinno wyglądać, ja tutaj pokazałem. Oczywiście bardzo ważna rzecz, trzeba ten przewód, który nie jest podłączony, zabezpieczyć. Nie, że zostawimy coś takiego tutaj. Mamy podłączone przewody fazowe i przewód ochronny. Nie podłączamy przewodu neutralnego. Jeżeli teraz byłoby przejście wtyczki takiej czteropinowej i mielibyśmy tutaj gniazdo przystosowane do podłączenia wtyczki pięciopinowej, sytuacja wygląda w analogiczny sposób, tylko że jest to połączone odwrotnie. Trzeba jeszcze o czym pamiętać. Jeżeli na przykład mamy wtyczkę jak tutaj na prąd znamionowy 16 amperów, możemy przyłączyć z drugiej strony większe gniazdo. Jeżeli teraz wtyczka byłaby na 32 ampery, no to tutaj gniazdo nie może być zainstalowane na mniejszą wartość prądu znamionowego, chyba że gdzieś tutaj trzeba byłoby na tym przewodzie zastosować zabezpieczenia. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy zabezpieczeń przeciwpożarowych instalacji fotowoltaicznych. Oczywiście tutaj pytanie odnośnie instalacji fotowoltaicznych dotyczy tego, czy bezpieczniki, ograniczniki przepięć wystarczą, czy są jeszcze dedykowane rozwiązania. Ja od razu odpowiadam, że stricte nie zajmuję się instalacjami fotowoltaicznymi, ale mogę tutaj zapytać osoby kompetentne w tym temacie i udzielić odpowiedzi w następnym odcinku cyklu. Kolejne pytanie, jakie zostało nadesłane, dotyczy sposobu podłączenia przekaźników bistabilnych, kiedy w instalacji elektrycznej tutaj układ łączników schodowych jest zastępowany takimi przyciskami impulsowymi i sterowanie jest realizowane oświetleniem za pomocą przekaźników bistabilnych. I czy jest możliwe pokazanie filmu praktycznego z podłączenia? Akurat na ten moment nie jest coś takiego możliwe, ale mogę przedstawić schemat takiego połączenia. Oczywiście wymieniając łączniki schodowe na przyciski impulsowe, zmieniając sposób sterowania oświetleniem na sterowanie za pomocą przekaźników bistabilnych, musimy pamiętać też o tym, żeby mieć w puszce odpowiednią ilość miejsca. Tutaj mowa o potrójnych przyciskach impulsowych. Teraz jeśli chodzi o wykonanie dopuszkowe, to albo by trzeba użyć było tutaj trzech przekaźników bistabilnych, albo jednego dla dwóch sekcji i jednego dla jednej sekcji. Nie spotkałem się z przekaźnikami bistabilnymi dopuszkowymi do trzech sekcji oświetlenia. Jeżeli nie mamy tutaj puszek Przystosowanych do montażu automatyki, takich z dodatkową kieszenią, czy też puszek pogłębianych za pomocą pierścieni dystansowych, będzie to problematyczne i trzeba od tego zacząć. Nie tylko ważne jest, jak to przerobić, ale trzeba się zastanowić, gdzie to wszystko pomieścić. Dwóch przekaźników bistabilnych na pewno nie zmieścimy w takiej puszce bez dodatkowej kieszeni. Jeśli chodzi o schemat podłączenia tutaj, dla podwójnego przekaźnika bistabilnego jest to pokazane na tym oto rysunku.
Mamy tutaj schemat podłączenia takiego przekaźnika bistabilnego do puszkowego. Tutaj jest to pokazane dla przekaźnika mogącego sterować dwoma sekcjami oświetlenia. I co podłączamy do których zacisków. Tutaj zaciski numer 1 i numer 2 to są przewody wychodzące z przycisków impulsowych. Zaciski 3 i 4 to przewód neutralny i fazowy. Zaciski 5 i 6 to są poszczególne sekcje oświetlenia. Ja tutaj zaznaczyłem na czerwono przewód fazowy i przewody wychodzące z przycisków. O co tutaj chodzi? Kiedy mamy przekaźniki bistabilne, łączymy ze sobą równolegle poszczególne przyciski. Chodzi o miejsca, z których możemy sterować oświetleniem. Jak wiadomo, do drugiego łącznika schodowego jest prowadzony trzyżyłowy przewód, kiedy mamy jednosekcyjny łącznik schodowy. I tutaj to jest pokazane, jak teraz podłączamy ten przewód trzyżyłowy idący do następnego łącznika schodowego. Jeden z przewodów to jest przewód fazowy, dwa pozostałe to są przewody wyjściowe. Czyli tutaj możemy zauważyć, że do sterowania dwoma sekcjami oświetlenia wystarczą trzy przewody. Oczywiście trzeba zwracać uwagę na kolorystykę. Do podwójnego łącznika schodowego potrzebowalibyśmy 6 przewodów.
Ten z kolei rysunek przedstawia sposób podłączenia przekaźnika bistabilnego, który jest stosowany do sterowania jedną sekcją oświetlenia.
I tutaj kolorem czerwonym zaznaczone zostały przewody, które są do podłączenia kolejnych przycisków. I teraz wykorzystując przewód prowadzący do kolejnego łącznika schodowego używamy tylko dwóch żył, a nie trzech. No i tutaj jakby były przyciski połączone równolegle, no to podłączamy teraz tylko dwie żyły przewodów.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o sierpniową edycję cyklu Pytania i odpowiedzi. Pytania do kolejnego odcinka wyżej wymienionego cyklu można nas przesyłać na adres e-mailowy podany w opisie pod filmem.
z dopiskiem pytania i odpowiedzi. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków cyklu i kolejnych filmów.